Jeśli czujesz, że wszystko się rozpada, że stare struktury się walą, że jesteś świadkiem czegoś wielkiego, czegoś kosmicznego, nieodwracalnego, to masz rację, bo właśnie kończy się era ciemności, która trwała sześćdziesiąt pięć tysięcy lat. Era materii, era patriarchatu, era kontroli i wchodzimy w erę światła, w erę kobiecości, w erę ducha, jedności. I dzisiaj odkryjesz, co to naprawdę znaczy i dlaczego wszystko, co obserwujesz wokół, ma sens. Dlaczego nagle wszyscy zaczynają w cudzysłowiu się, w cudzysłowie się przebudzać. Zaczynamy. Światło wśród cieni to mój najnowszy e-book, przewodnik po ochronie psychoenergetycznej dla współczesnych wrażliwców. Link do e-booka znajdziesz w opisie tego podcastu. To sto siedem stron zajebistych rad, jak chronić się energetycznie. Czas nie jest linearny. Historia ludzkości to nie jest taka prosta linia, wiesz, od jaskiniowców do smartfonów. To są cykle. Wielkie kosmiczne cykle, o których starożytne cywilizacje wiedziały, a my po prostu zapomnieliśmy. Hindusi nazywali je yugi, Majowie mieli swoje kalendarze, Egipcjanie też na ten temat wszystko wiedzieli. Wszystkie te wielkie kultury mówiły o tym samym, że świat przechodzi przez cykle światła i ciemności. I przez ostatnie sześćdziesiąt pięć tysięcy lat byliśmy w erze ciemności. Nie chodzi o dosłowny brak światła słonecznego, oczywiście o tym wiesz. Chodzi o jakość świadomości ludzkiej. Era ciemności to jest czas, kiedy ludzkość zapomniała o tych swoich duchowych korzeniach. Kiedy uwierzyliśmy, że tylko materia jest prawdziwa, że jesteśmy oddzieleni od siebie, od natury, od kosmosu, że życie to jest walka o przetrwanie. I w tej erze powstał i rozkwitnął niestety patriarchat. To nie był przypadek. Męska energia, czyli działanie, kontrola, struktura, hierarchia, siła, dominacja stała się jedyną szanowaną energią. Natomiast ta energia kobieca, intuicja, współpraca, płynność, empatia, troska, połączenie została zdemonizowana, wytępiona i ukryta. Polowania na czarownice, palenie bibliotek, wymazanie bogini z religii. To wszystko było częścią tłumienia świętej kobiecości. Powstały sztywne, takie hierarchiczne struktury władzy.
Religie kontrolujące poprzez strach przed piekłem, monarchie, dyktatury, autorytarne rządy, wojny jako normalność, eksploatacja natury jako oczywistość, oddzielenie od ciała jako grzech, ciało jako grzech, oddzielenie od emocji, emocja jako słabość, oddzielenie od intuicji, intuicja jako przesąd. Wszystko, co kobiece, było złe. Wszystko, co męskie, było dobre. I teraz nie zrozumcie mnie źle. Tu nie chodzi o mężczyzn. Tu nie chodzi o to, że mężczyźni są źli, bo każdy z nas, każdy człowiek ma w sobie energię kobiecą i żeńską. Tu chodzi o energię. Ale ta era się kończy. I to, co obserwujecie teraz, czyli chaos, rozpad, transformacja, to nie jest koniec świata. To jest koniec starego świata. To narodziny nowego. Wchodzimy w erę światła. Era, która będzie trwać kolejne sześćdziesiąt pięć tysięcy lat. I co to oznacza praktycznie? Że ludzkość zaczyna pamiętać. Pamiętać, że jesteśmy istotami duchowymi, że wszyscy jesteśmy połączeni, że materia to jest tylko jeden aspekt rzeczywistości, że jest coś więcej. Energia, wibracja, świadomość, dusza. Zaczynamy widzieć świat holistycznie, a nie fragmentarycznie. I pierwszą rzeczą, którą obserwujecie w tym przejściu, jest rozpad tych patriarchalnych struktur. Obserwujecie to, obserwujcie to. Instytucje, które dominowały przez tysiące lat, nagle tracą moc. Hierarchiczne religie tracą wiernych. Ludzie masowo odchodzą od zorganizowanej religii. Nie dlatego, że oni tracą duchowość, ale dlatego, że szukają takiego autentycznego, duchowego połączenia, a nie kontroli. Autorytarne rządy są kwestionowane. Młode pokolenia nie akceptują już ślepo władzy, tylko dlatego, że ktoś ją ma. Korporacyjne hierarchie się rozpadają. Ludzie nie chcą już spędzać życia w biurze, wspinając się po drabinie korporacyjnej. Chcą sensownej pracy, chcą elastyczności, życia, a nie tylko zarabiania. Tradycyjny model rodziny się zmienia. Nie ma już jednego modelu. Jest różnorodność. I to jest piękne, bo wreszcie ludzie mogą żyć autentycznie, a nie według narzuconego scenariusza.
Dlaczego tak się dzieje? Bo te struktury były zbudowane na energii ery ciemności, na strachu, kontroli, hierarchii, dominancji, dominacji. A ta energia się wycofuje. Jest jak fala, która się cofa i zamki z piasku, które stały na plaży, teraz się rozpadają. Nie musisz ich burzyć, one same się rozpadają. Jednocześnie obserwujemy coś pięknego, czyli powrót świętej kobiecości. I nie mówię tylko o prawach kobiet, choć to też. Mówię o powrocie kobiecej energii w każdym człowieku, w kobietach i mężczyznach, bo każdy z nas ma w sobie męskie i kobiece. Przez trzydzieści, przez sześćdziesiąt pięć tysięcy lat wahadło było przechylone drastycznie w stronę męską i teraz wraca do równowagi. Intuicja znowu jest ceniona. Ludzie mówią, słuchaj swojego wnętrza, zaufaj swoim przeczuciom. Jeszcze niedawno byłoby to wyśmiane jako przesąd. Empatia jest widziana jako siła, nie słabość. Najlepsi liderzy dzisiaj to ci, którzy mają inteligencję emocjonalną. Współpraca zastępuje konkurencję. Powstają kooperatywy, społeczności, projekty oparte na współpracy, a nie na tym, kto kogo pokona. Okrągłe struktury zastępują hierarchię. Internet jest tego idealnym przykładem. To jest sieć, nie piramida. Nie ma centrum władzy. Troska o innych i o planetę staje się priorytetem. Ruchy wegańskie, zero waste, to wszystko jest manifestacją energii matki, energii Gai, troska o życie. To powraca do kultury. Obserwujemy masowe przebudzenie duchowe. Ludzie spontanicznie doświadczają rozszerzonej świadomości. Widzą synchroniczności. Te takie nieprzypadkowe przypadki. Czują, że jest coś więcej. Miliony ludzi na całym świecie interesują się medytacją, jogą, uważnością, energią, czakrami, astrologią, numerologią, tarotem. Sklepy ezoteryczne kwitną. Kiedyś to było marginalne, a teraz jest mainstreamem. To nie jest moda. To jest naturalna konsekwencja zmiany wibracji. W erze światła ludzka świadomość się naturalnie rozszerza. Dostęp do wyższych wymiarów staje się łatwiejszy. Ludzie zaczynają widzieć aurę, czuć energię, mieć wizję, sny prorocze. Kiedyś to było zarezerwowane dla mistyków. Teraz to się staje dostępne dla każdego, kto jest otwarty.
Dzieci, które się teraz rodzą, są inne. Od lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych dzieci indygo, kryształowe, tęczowe. I nie są to tylko modne terminy. Te dzieci faktycznie przychodzą z wyższą wibracją. Mają taką naturalną, duchową świadomość. Nie pasują do starych systemów. Edukacja, która wymaga siedzenia cicho w rzędach, monotonnej nauki na pamięć. To jest system z ery ciemności, a te dzieci potrzebują ruchu, kreatywności, sensowności. One są pionierami nowej ery. Obserwujemy też coś kluczowego – upadek tajemnicy. Wszystko, co było ukryte, wychodzi na światło dzienne. Korupcja rządów, manipulacje korporacji, skandale w kościele, ukryte zbrodnie. Wszystko się ujawnia. Internet pomaga, ale to nie tylko technologia. To jest energia ery światła. W świetle nie można niczego ukryć. Prawda zawsze wypłynie. Niektórzy pytają, jeśli to jest era światła, to dlaczego jest tyle chaosu? Dlaczego wojny, kryzys, cierpienie? I to jest najważniejsze pytanie. A odpowiedź jest taka. Właśnie dlatego. Przejście między erami to zawsze najbardziej chaotyczny czas. Stare się rozpada, nowe jeszcze nie jest w pełni. Tak jak przeprowadzka. Najpierw jest chaos, wszystko w pudłach, bałagan, dopiero potem jest porządek w nowym miejscu. Plus jeszcze coś. Kiedy światło wraca, to wszystko, co było ukryte w cieniu, musi wyjść na powierzchnię. Osobiste cienie, wasze lęki, traumy, tłumione emocje. Wszystko wpływa, żeby, wszystko wypływa, żeby mogło być uzdrowione. Zbiorowe cienie, wojny, niesprawiedliwość, krzywdy historyczne. Wszystko to musi być nazwane, zobaczone, uznane, żebyśmy mogli się uwolnić. Nie możesz uzdrowić tego, czego nie widzisz, więc pierwsza faza ery światła to jest ujawnienie cienia. I to jest dokładnie to, co teraz obserwujemy. Każda trauma wychodząca na powierzchnię, każda niesprawiedliwość nazywana po imieniu, każdy ból uznawany. To jest bolesne, ale to jest konieczne. To jest oczyszczanie przed nowym początkiem. I ta nowa era nie będzie utopią, gdzie nie ma problemów. Ludzie wciąż będą mieli wolną wolę i wciąż będą wyzwania, ale jakość świadomości będzie inna. Zamiast rozwiązywać problemy przez wojnę, będziemy je rozwiązywać przez dialog. Zamiast eksploatować naturę, będziemy z nią współpracować. Zamiast hierarchii, dominacji, to będą sieci współzależności. Zamiast konkurencji, współpraca. Zamiast separacji, jedność.
Starożytne cywilizacje sprzed ostatniej ery ciemności żyły właśnie tak. Atlantyda, Lemuria. To nie są tylko mity. To były prawdziwe miejsca. Miały zaawansowaną cywilizację, ale nie opartą na dominacji i niszczeniu. Żyli w harmonii. I co się z nimi stało? Kiedy cykl się przesunął i zaczęła się era ciemności, te cywilizacje zniknęły. Ich energia nie pasowała do nowej ery. I teraz my jesteśmy jak oni byli. Stoimy na progu. Niektórzy z nas przejdą do nowej świadomości łatwo, niektórzy będą się opierać. Niektórzy w ogóle nie przejdą. Ich dusze wybrały inne doświadczenia. I to wszystko jest okej. Każda dusza ma swoją drogę. I jak rozpoznać, czy jesteś gotowy? Obserwuj siebie. Czy czujesz, że stare sposoby życia już nie działają? Czy masz wewnętrzne wezwanie do czegoś więcej? Czy zaczynasz widzieć świat jako całość, gdzie wszystko jest połączone? Czy rozwijasz się duchowo? Czy ważniejsze stają się dla ciebie miłość, połączenie, twórczość, służba, a nie pieniądze, status i władza? Jeśli tak, to jesteś częścią fali. Jesteś mostem między starym a nowym. Twoja rola jest kluczowa. Nie musisz być guru, nie musisz ratować świata. Musisz tylko być sobą, ale w najwyższej wersji siebie, bo twoja wibracja wpływa na zbiorowe pole. Im więcej ludzi żyje w wyższej świadomości, tym łatwiej innym się przebudzić. I teraz praktyczne wskazówki na to przejście. Po pierwsze, pracuj nad sobą. Uzdrawiaj swoje traumy, lęki, cienie. Im bardziej jesteś wewnętrznie zintegrowany, tym łatwiej przepływasz przez zmiany. Po drugie, rozwijaj swoją intuicję. Ucz się słuchać wewnętrznego głosu. W erze światła intuicja jest tak ważna jak logika. Po trzecie, łącz się z naturą. Natura już jest w tej wyższej wibracji. Czas w naturze pomoże ci się dostroić. Po czwarte, buduj społeczność. Era światła to jest era współpracy. Znajdź swoich ludzi. Wspierajcie się. A po piąte, żyj z serca, nie z ego. Ego to jest stary paradygmat. Separacja, strach, kontrola. A serce to nowy. Jedność, miłość, zaufanie. Za każdym razem pytaj, co wybiera moje ego, a co serce. I wybieraj sercem. Po szóste, bądź elastyczny.
Zmiana to jest jedyna stała. Nie trzymaj się kurczowego starego, kurczowo tego starego. Płyń, ufaj. Dbaj o ciało. Jesteś duchem, ale w ciele. Twoje ciało przechodzi transformację. D N A się aktywuje. Komórki się przeprogramowywują. Potrzebujesz dobrego jedzenia, wody, ruchu, snu. Obserwuj znaki synchroniczności, powtarzające się liczby, spotkania, które wydają się przeznaczeniem. To nie są przypadki. To wszechświat, który się z tobą komunikuje, prowadzi cię, a ty słuchaj. I najważniejsze, nie bój się. Tak, to jest intensywne. Tak, będzie więcej chaosu, zanim będzie spokój. Ale to nie jest koniec świata. To są narodziny nowego świata. Narodziny są zawsze bolesne, ale po nich przychodzi życie piękniejsze, niż można było sobie wyobrazić. Jesteś świadkiem, uczestnikiem najbardziej niesamowitego wydarzenia w historii ludzkości. Przejścia do ery światła. To jest przywilej być tutaj teraz. Twoja dusza wybrała to. Wybrała być tutaj w tym kluczowym momencie. I nie jesteś tutaj przez przypadek. Więc zamiast się bać, witaj to. Otwórz ramiona. Powiedz, jestem gotowa, gotowy. Transformujcie mnie, prowadźcie mnie i obserwujcie magię, która się rozwinie. Jeśli ten temat rezonuje i chciałbyś, chciałabyś go zagłębić, to jest wiele źródeł. Dolores Cannon o Nowej Ziemi, Gregg Braden łączący naukę z duchowością. Namawiam Cię do tego. A na zakończenie zostawiam Was z tym. Era ciemności dominowała przez wiele tysięcy lat. Ale ciemność nigdy nie jest wieczna. Zawsze wraca światło i to światło jest tu, teraz. W każdym oddechu, w każdym sercu, które się otwiera, w każdym akcie miłości, współczucia, jedności. I wy jesteście tym światłem. Nie musicie go szukać. Ono jest w was. Zawsze było, po prostu było przyćmione. A teraz może zabłysnąć. Pozwólcie mu, pozwól mu, świeć jasno, bo twoje światło oświetla drogę innym. I my wszyscy razem tworzymy nową erę. Erę, o której starożytni wiedzieli, że przyjdzie. Dziękuję, że byłaś, byłeś tutaj ze mną i pamiętaj, jesteś częścią czegoś cudownego. Przejścia, które zmieni wszystko. Witaj w erze światła.
Czy wiesz, że Twoja obfitość jest zablokowana w Twoim łonie? Większość kobiet nauczyła się być grzeczna, ładna, empatyczna, pomagać wszystkim, nie wychylać się, tłumić swoją seksualność. A tam, w łonie, w brzuchu, w miednicy kryje się nasza prawdziwa moc, energia i obfitość. Moja medytacja Kundalini odblokowuje łono, budzi ciało i pozwala manifestować bogactwo i życie, którego naprawdę pragniesz. Kliknij link, który znajduje się w opisie tego podcastu i poczuj swoją moc. Wróć do swojej mocy. Manifestuj życie, którego pragniesz.